Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na piątkową aktualizację procesów na przestrzeni. No cóż, dzisiaj jest piątego sierpnia, więc dopiero właściwie w miesiącu najbardziej karmicznym ze wszystkich miesięcy w roku jesteśmy już piąty dzień i już wiem, że dla wielu z Was ten proces okazał się dosyć, ten taki początek sierpnia okazał się dosyć dynamiczny i mocny i wiele tych tematów cały czas wraca. <clears throat> No więc nie byłabym sobą, gdybym Wam nie powiedziała tak pokrótce, czym jest tak zwana karma. Jest to słynne słowo, które pochodzi z, z filozofii wschodu i generalnie mam wrażenie, że wielu z nas nie do końca rozumie, jaką funkcję stanowi karma i jak to się ma w stosunku do torusa i jak to się ma do tak zwanej strefy nulifikacji. <clears throat> Więc karma jest to wszystko to, <clears throat> co do nas wraca w postaci właśnie bloków zdarzeniowych, takich wyrównujących. Czyli jeżeli przestrzeń, jakby my w kontekście do przestrzeni widzimy, czy odczuwamy nieciągłości, czy mamy te nieciągłości, przestrzeń oczywiście w takim razie wytwarza nam bloki zdarzeniowe, które mają za zadanie wyrównanie tych potencjałów, czyli mamy y, możliwość nadrobienia nieciągłości. No i teraz tak, to jest oczywiście w różny sposób to można zrozumieć, to jest zwrot z przestrzeni tego, co się w nią włożyło, więc jeżeli działamy jakoś tak, no powiedzmy, świadomie robimy innym krzywdę, to do nas ta treść będzie wracała w taki sam sposób. Na tym jest karma, to jest wprowadzanie treści w przestrzeń i karmą, czyli powrotem jest to, co w nią włożyliśmy. Nierozwiązane sytuacje, zawieszone różne relacje, czy niedopowiedziane różne tematy, niezamknięte sprawy, to jest wszystko to, co, co przestrzeń, co my nazywamy właśnie jakby karmą, to, co do nas wraca i to, co jakby do, do nas wraca, ale jednocześnie dając nam szansę załatwienia tej sprawy raz na zawsze tak, żeby ona nigdy nie wracała. Wiecie, ja zawsze podchodzę do swoich różnych powracających tematów na zasadzie, oho, mam szansę nie ciągnąć tej sytuacji dłużej i nie zabierać jej ze sobą do następnego wcielenia. Ponieważ traktujmy swoje aktualne wcielenie jako inwestycję w swoją dalszą przyszłość. Wszystko, czego nie zrobię dzisiaj na tej planecie, tu i teraz, w tym wcieleniu, no będzie niestety szło ze mną dalej i będzie przechodziło to do następnego torusa. No jest, jest to oczywiste, więc lepiej w pewnym sensie załatwić to, co się da. To załatwmy to teraz, a to, co, czego się nie da, no to na razie widocznie nie ma możliwości ku temu, tylko jeżeli to się nie da ze względów technicznych i ze względu o blokadę otoczenia, to to jest okej, to to nie jest Twoja sprawa, to jest w takim razie niemożliwe do załatwienia, ale jeżeli masz możliwość, tylko jesteś zablokowany z poziomu lęku, jakiegoś niechęci, jakiegoś takiego strachu przed zmianami i tak dalej, czy przed konfrontacją z jakimś bolesnym fragmentem samego siebie, no to niestety to jest już coś, na co masz wpływ, co możesz zrobić, to wtedy jest to właśnie karma. Czyli to będzie wracało, jedno wcielenie, drugie wcielenie i im dłużej upierdliwie czegoś nie chcemy zrobić, tym doświadczać będzie nas przestrzeń mocniej w tym miejscu, dlatego że sytuacja się pogarsza i nagle z kałuży robi się ocean, nie do przeskoczenia sytuacja. No więc właśnie sierpień jest takim trochę miesiącem karmicznym, czyli właśnie teraz w czasie tego miesiąca będą przychodziły i wracały do nas sprawy, które tak naprawdę objawiają i pojawiają swoją prawdziwą twarz, czyli bez owijania w bawełnę dowiadujemy się, jak sprawa się ma, tu czy tam. Jak wcześniej, to może jeszcze do tego sierpnia to niektóre tematy wydawały się, były nam przedstawiane bardziej może łagodnie czy bardziej delikatnie. A nie, nie, to nie będzie tak źle. Natomiast w sierpniu już będą te sprawy pokazane na zasadzie, to jest tragiczna sytuacja, fatalna sytuacja, w której, z którą musisz coś zrobić i to w tej chwili i to już nie jest nic przyjemnego. Czyli bagatelizowanie czy lekceważenie problemów, które gdzieś tam były do tej pory przez nas tak traktowane, one wracają do nas w sierpniu i wracają teraz do, do, teraz do nas. No i, no i niestety w zależności i dzięki tym, tym sytuacjom, oczywiście radzimy sobie z tymi sytuacjami raz lepiej, raz gorzej, no niemniej to są właśnie te próby bohatera, czyli tak naprawdę widzimy to, co się, to, co możemy zrobić, to na co nas dzisiaj stać i ryzykujemy i najwyżej oberwiemy w głowę, ale wchodzimy w jakąś sytuację, w której wydaje mi się, nam się nie do załatwienia ta sytuacja, ale jednak jest do załatwienia i mało tego, musi zostać załatwiona, więc w takim układzie po prostu gdzieś tam um, odpowiednio, odpowiednio zaopiekowane zostają tematy, które do tej pory tej opieki wymagały, ale były przez nas olewane, bo ta opieka wymagała od nas znowuż zaangażowania i wysiłku w czymś, co już gdzieś tam z różnych powodów oczywiście nie mieliśmy na to ochoty. Okej, więc y, sierpień będzie przede wszystkim, y, tak jak Wam mówiłam w poniedziałek na prognozie, sierpień, ten, ten, ten aktualny proces trwający będzie też bardzo związany, oczywiście każdy ma swoje treści, ale też związany z relacją ze światem, czyli ten świat będzie do nas jakby w pewnym sensie komunikował o problemach, które są, które trzeba rozwiązać. Pomimo takiego rozleniwienia wakacyjno-letniego gdzieś tam w tle pojawiają się te tematy związane właśnie z zbliżającą się jesienią, czy, czy generalnie z tym, co się dzieje, czy jaka jest sytuacja. Ja Wam tylko przypominam, że bierzemy udział w procesie, w którym ma zostać jakby totalny taki remont zrobiony, że to jest bardzo ważny proces, to jest jeden z trudniejszych procesów dla cywilizacji, ponieważ jest to pierwszy tego rodzaju proces. Jest to proces, który Tak jakbym to porównała, to przypomina przejście przedszkolaka do szkoły podstawowej, do pierwszej klasy, więc jest to dla tego dzieciaka szokujące, ponieważ się nagle okazuje, że do tej pory mógł się swobodnie bawić, a teraz już musi niestety mieć jakieś obowiązki i musi się, i pewne rzeczy się zmieniają, ale tak naprawdę dopiero teraz on zaczyna pracę nad swoją przyszłością, bo powiedzmy, że przedszkole, jako że zabawa zupełnie taka luźna, <clears throat> jest fajną metodą na spędzanie czasu, ale tak naprawdę niewiele się dowiaduje o życiu, a teraz się zacznie uczyć, ale przede wszystkim nawet nie chodzi o wiedzę ogólną, ale chodzi o uczyć się samego siebie, czyli będzie stawał przed prawdziwymi wyznaniami i będzie musiał sobie taki y, dzieciaczek radzić i, i takie różne swoje problemy zupełnie nowe rozwiązywać, którymi nie miał do tej pory do czynienia. I to jest właśnie ten proces, który my mamy. No jak wiemy, wiemy na, podstaw- na przykładzie dziecka, że no do przedszkola wiecznie chodzić się nie da i w końcu trzeba iść do tej szkoły, nauczyć się podstawowych chociażby różnych umiejętności, takich jak czytanie, pisanie i tak dalej. Więc tutaj ten proces mniej więcej tak przypomina. On jest bardzo ważny, ale z drugiej strony jest też dosyć nieprzyjemny. On jest właśnie nieprzyjemny, bo on to jest najbardziej emocjonalny proces ze wszystkich przyszłych procesów, które czekają regularnie. Cywilizacja czeka co kilka tysięcy lat, taka weryfikacja. No ten proces, my jesteśmy pierwszą cywilizacją, która w ogóle dotarła do tego momentu, bo z reguły właśnie w tym momencie w poprzednich razach nastąpywa-, nastąpywały różne załamania na cywilizacji ludzkich i różne tam raczej nie przechodzili, nie przechodzili tego, no my i tak całkiem nieźle wyglądamy, chociaż trzeba się z tym pogodzić, że dużo rzeczy następuje, dużo zmian. I teraz tak jak cały czas Wam będę przypominać, że w tej chwili dużo z Was nie wie, co ma ze sobą zrobić, nie wie, jak ma dalej funkcjonować i nie wie, w jakie treści uderzyć. Oczywiście, że nie wiecie, bo proces wciąż trwa. Więc wiele tematów, które jeszcze pół roku temu wyglądały atrakcyjnie i miałyby sens, w tej chwili już mogą być takie nieco zdeaktualizowane, straciły jakąś swoją głębię i te kody źródłowe i jesteśmy tacy niepewni za bardzo, co będzie dalej, ale pamiętajmy, trzeba cały czas jakby wewnętrznie trzymać to, że to my jesteśmy jak gdyby twórcami tych sytuacji i to my w pewnym sensie czekamy na feedback, więc no oczywiście, że y, póki mi kanału nie zamkną, y, to będę z Wami tu siedzieć, natomiast no, już mówię Wam, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to będzie zdecydowanie bardziej dynamiczny i właśnie według mnie on będzie przełomowy. I to on tak naprawdę pozmienia na nas i pozmienia sytuację i my będziemy już w przyszłym roku wiedzieli zdecydowanie więcej, co można zrobić, a czego nie ma sensu robić. I tak jak mówiłam już tam parę aktualizacji temu, że dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest ten nasz ruch. Teraz jest ruch, że tak powiem, przeciwnika i my musimy to znosić, że jest ten przeciwnik. Nawet nie potrafimy ocenić swoich możliwości, co możemy my zrobić w tej sytuacji. No więc teraz będzie, będzie nasz, nasz czas na odpowiedź na ten dialog, który jest do nas w tej chwili, czy tam monolog, który jest do nas prowadzony. Parę dni temu, czy chyba przedwczoraj, czy wczoraj, już nie pamiętam, nawet napisałam Wam posta na temat samego kryzysu, że kryzys tak naprawdę zaczyna się w głowach i teraz tu chodzi właśnie o to, że y, oczywiście, że swoją ścieżką zmiany w naszych różnych układach gospodarczych następują, to nie ma o czym mówić, natomiast wiele osób jakby zaczyna już żyć atmosferą kryzysu i zamyka się gdzieś w tej historii kryzysowej, nie chcąc y, nawet spróbować podjąć jakiejkolwiek wyzwania, że ale nie ma żadnego powodu, dla którego ten kryzys tak naprawdę ma być i ma mieć miejsce. Jedynym powodem to jest właśnie sytuacja na przestrzeni, czyli ta przestrzeń, która na nas wymusza pewne te procesy zmian. Ona powoduje, powoduje taki, to nie jest kryzys, tylko to jest zmiana. To jest zmiana, to jest wymiana, może bym tak powiedziała, to jest wymiana. A my się skupiamy tylko na tej jednej kwestii. To jeżeli, jeżeli chcecie wymienić fotel w domu, to jest taki moment, kiedy ktoś ten fotel stary Wam zabiera. No tak, ale myślimy o tym, że zaraz się pojawi nowy fotel. No ale w, przez powiedzmy dwa trzy dni fotelu, fotela nie ma i to jest ten kryzys. Czyli to jest ten moment, kiedy jeszcze nie ma nowego i starego też już nie ma i de facto nie ma fotela, więc nie ma na czym usiąść. No i to jest tragedia, bo się siedzi przez trzy dni na podłodze. Nieprzyjemnej, twardej, jakiejś takiej podłodze. No i właśnie to jest to, co nas tutaj tak naprawdę dopada. Ludzie się boją tego momentu siedzenia przez trzy dni na podłodze. Yy, ale bo mogło tak być, że ktoś Wam zabrał ten fotel, a wyście jednocześnie nie zamówili sobie nowego fotela, więc tak naprawdę po prostu nie macie fotela. I właśnie chodzi o to zamówienie nowego fotela, czyli zamówienie tego nowego, czyli wymyślenie sobie tego nowego, co ja bym chciała. A może w ogóle nie fotel, tylko kanapa. A może w ogóle zróbmy remont, a może wszystko prze-, przestawmy. I często tak jest, że od małego, małego y, tematu zaczyna się wielka zmiana. Właśnie najczęściej to widać w czasie takich różnych remontów, kiedy wymieniłabym sobie lampę, a tak właściwie to zrobię remont całego mieszkania. I to jest właśnie to, czyli <clears throat> Jeden proces wynika z drugiego, bo tak naprawdę nie o lampę chodzi, tylko chodzi o cały design, o cały wystrój wnętrza. I to jest to, co teraz się dzieje. A przestrzeń nam nie popuści. My nie możemy, nie możemy zrobić całego designu nowoczesnego, a na środku zostawić rozpadający się fotel. Właśnie o to chodzi, że my musimy jakby stawić czoła wszystkim procesom. Jeżeli ktoś z Was kiedykolwiek budował dom, to wie o tym, że dom to nie są tylko kwiaty w wazonie, tylko to jest, ile jest procesów wcześniej, które budują ten dom, które daleko są od wazonów z kwiatami, to jest właśnie ten proces, czyli gruntowny, fundamentalny proces, który wy-, wyciąga z nas nieciągłości tylko po to, żebyśmy my się dzisiaj nauczyli tych treści, żebyśmy my dzisiaj przeszli te próby bohatera, a w przyszłym roku albo za dwa lata, zależy od człowieka i od przypadku, będą nam te treści potrzebne w globalnym znaczeniu. My je zdecydowanie lepiej będziemy używali dzisiaj. Niektóre wasze próby bohatera może są na jakimś takim niewielkim, niewielkiej powierzchni, jakiejś bardzo lokalnej powierzchni waszego najbliższego otoczenia, ale uczycie się czegoś dzięki tym próbom bohatera, algorytmy nowe przy, przy, wytwarzacie sobie, które będą Wam później bardzo potrzebne. Więc tu cały czas o to chodzi i ja Wam będę o tym cały czas przypominać, że jesteśmy w wielkiej przebudowie i tak jak mówię, jest to nieprzyjemny proces, najbardziej nieprzyjemny ze wszystkich procesów, które, które cywilizacja przechodzi, ponieważ yy, wszystkie inne następne procesy są już, nie są takie nieprzyjemne, ponieważ ta zmiana, która na, y, którą w tej chwili tworzymy, jest zmianą wszystkiego. Później następne zmiany, my teraz tworzymy ten fundament. Później następne zmiany już będą dotyczyły jak gdyby nabudowy nowych treści, ale na ten fundament. Czyli to następne zmiany, powiedzmy, że my teraz budujemy dom od fundamentów, a następne zmiany, które będą musiały wykonać się w naszej cywilizacji, które będą oczywiście jeszcze, jeszcze wiele lat przed nami, to to są już takie właśnie remonty, czyli a jednak wymienię te meble, a może przemaluję ścianę. Czyli na bu-, w budowanym domu, teraz budujemy ten dom, więc teraz wylewamy te fundamenty, a tak naprawdę zaczynamy kopać dziurę i jeszcze nie wiemy właściwie, jaki ten dom ma być duży, nic o tym nie wiemy, więc właśnie dlatego stąd wynika to wasze poczucie takiego zagubienia, takiej niechęci i takiej nic niemożności, takiej bezmocy, taki stan, że właściwie wszystko jest bez sensu. To trzeba przetrwać i to przetrwamy, to trzeba przejść. Po prostu uzbrójcie się w taki stan, że na razie możecie tylko jakby poruszać się we własnych zasobach swojego własnego umysłu, na własnych zasobach swoich potencjałów, nic poza tym. Pamiętajcie o jednym, nie martwcie się na zapas. Nie rozpatrujcie najczarniejszych scenariuszy, tylko skupcie się na tych scenariuszach, które które dla Was są najbardziej optymistyczne, ale związane tylko z Wami. Właśnie o to chodzi, że bardzo często ludzie są sfrustrowani i nieszczęśliwi, dlatego że swoje oczekiwania czy swoje roszczenia w stosunku do przestrzeni, w swoje roszczenia włączają, powiedzmy, postawy innych ludzi, że ktoś powinien być taki, że ja marzę o tym, żeby mąż był czuły, no a że nie jest, no to ja się czuję sfrustrowana. No właśnie nie. Jeżeli odczuwasz brak bliskości, to może musisz poszukać w sobie jakiegoś innego zachowania w stosunku do męża, czy mu coś zaznaczyć. Właśnie o to chodzi, że wszystko, co możecie zrobić, już macie w tej chwili w sobie. Wszystko, co Was denerwuje, wszystko jest w Was, każda odpowiedź na każdy Wasz proces jest w Was. Więc z tym Was zostawiam na weekend. Tak jak mówiłam, znowu wyjeżdżamy, co prawda tym razem już w Polskę i postaram się oczywiście na bieżąco być na kanale i może mi się nawet uda wreszcie nagrać Wam tą depresję. No i oczywiście pamiętam, że teraz następna kolejka będzie czakra gardła, czyli jedna z moich <laughs> bardziej ulubionych czakr, która właśnie pracuje bezpośrednio wpływając na przestrzeń. Słuchajcie, także pamiętajcie, że wszystko macie i możecie robić, także działamy, trzymajcie się, hej!